Jasiu też kiedyś był dzieckiem, ja też kiedyś byłem dzieckiem, Ewa też kiedyś była dzieckiem, nastolatkiem. Miałaś sekrety przed rodzicami?
No i co mam się przyznać teraz, po latach?
No pewnie. Mamo.
<laughs> Dobra, mamusiu, pogadamy, jak wrócę.
No. Ja też miałem, ale czy zawsze rodzice powinni dopytywać, interweniować, czy powinni zostawić dziecku taką przestrzeń na jego własne myśli, na jego własne sekrety, na jego własne tajemnice?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Karolina Malina Malinowska razem z nami.
<laughs> Dzień dobry, cześć.
Cześć Malina. Psycholog, mama trójki nastoletnich synów. Dwóch z trzech znam. 16, 14 i 12 lat. Sidney Polak, muzyk, ojciec także trójki dzieci. 30-latka, 15 i 13. Oraz Robert Kudelski, aktor. Cześć Robert, dzień dobry.
Cześć, wujek dwóch siostrzeńców.
Wujek dwóch siostrzeńców, z czego jednego też miałem przyjemność kiedyś poznać.
Tak, <laughs> to prawda.
No. Słuchajcie, i siostrę też zresztą. Tak.
Siostrę też.
Słuchajcie, mieliście tajemnice przed swoimi rodzicami, czy byliście zawsze tacy, którzy przychodzili ze wszystkim do rodziców jak z otwartą księgą?
To kto chce, odpowiada?
Tak, kto chce odpowiada.
<laughs> Myślę, że to był jednak taki czas, kiedy miało się te tajemnice przed rodzicami, bo chyba świat był trochę inaczej skonstruowany. Ja pamiętam, że jak moja mama pracowała na dwóch etatach, to jak się jakieś tam rzeczy działy, to po prostu nie martwiło się też tych rodziców różnymi rzeczami. A poza tym myślę, że chyba większość takich dylematów nastoletnich czy dziecięcych rozwiązywaliśmy sami w swojej grupie rówieśniczej. Przynajmniej ja mam takie wspomnienia, nie wiem, jak
No okej.
Tak, w ogóle nic w ogóle rodzicom nie mówiliśmy, nic.
Robert na przykład.
Bo pójście do rodziców z problemami często było takim objawem słabości dziecka. Dziecko było, że tak powiem, myśmy byli takim pokoleniem, że myśmy byli tak
Mhm.
Poskarż się mamusi, nie?
zimnochowni, <laughs> tak. Zimnochowni. Poskarż się mamusi, jak poskarżysz się mamusi, to znaczy, że jesteś,
Tak.
Słaby jesteś.
Tak.
tak, jesteś cienias.
No to czego nie mówiłeś? Powiedz, proszę.
Ja niczego nie mówiłem. Ja po prostu zostałem wyhodowany, wyhodowała mnie ulica.
No to na...
Rodzice byli kochani. Absolutnie, żeby była jasność, że to nie była kwestia tego, że moja rodzina była jakaś specyficzna albo...
No wiem.
Bo większość albo wszystkie rodziny wokół takie były.
Okej, to dobra, to co się działo w szkole takiego, o czym mógłbyś powiedzieć dzisiaj rodzicom, bo dzisiaj to się mówi rodzicom pewne rzeczy.
I ja nie wiem, bo czasami opowiadamy takie historie jako takie malutkie anegdoty. Dla nas oczywiście to wtedy były historie bardzo wielkie i determinowały nasze życie i wydawało nam się, że sobie z nimi nie poradzimy albo słabo sobie poradzimy, ale to były takie proste rzeczy, nie wiem, jedne dzieci wyzywały drugie dzieci,
No.
Mhm.
a Zdarzały się też historie, kiedy była troszeczkę przemoc w szkole, na którą nikt na przykład nie reagował, bo przecież były solówy, nie solówy, nie wiem, czy znacie to
Ale pod twoim adresem, czy ty byłeś? Okej.
Mhm.
No jak nie.
ze swojego doświadczenia.
No jasne, po lekcjach za bramkami.
A jeżeli nie chciałeś się bić, to dostawałeś 3 wolne, a nauczyciele nie reagowali. Dla ciebie to był dramat, bo to było.
No tak.
Natomiast no, nie szło się do domu, się nie mówił, mama, a Pietrzak mnie pobił, nie?
Mhm. <laughs> Sidney, ciebie chomiczówka wyhodowała, <laughs> chciałem powiedzieć.
Mm.
Tak, można powiedzieć.
Wyhodowała.
Przepraszam, wtrącę się, jestem z Krakowa, nikt nie wie, kto to jest Chomiczówka poza wami.
Chomiczówka? No to jest taki
No.
Osiedle.
osiedle w Warszawie.
A dziękujemy bardzo.
Osiedle na północy Bielan.
Tak jest. Z jednej strony jest brudno, z drugiej strony chomiczówka.
Dziękujemy.
Takie typowe blokowisko, 15-piętrowce, 10-piętrowce i tak dalej.
Myślisz, że rodzice wiedzieli, ale czy idealizowali to, co dzieje się na tych podwórkach, czy oni wiedzieli?
Znaczy wiedzieli, że się ostro dzieje, natomiast generalnie wypływały tylko te rzeczy, które po prostu już nie można było ich ukryć, dlatego że z jakichś względów po prostu coś się działo. Przyjeżdża jakaś straż pożarna
Sąsiedzi donieśli.
na koncie podpalenia. Ja podpaliłem swoje mieszkanie na przykład w ten sposób, że z kolegą konstruowaliśmy jakąś taką, już nie będę tutaj reklamował i mówił, <laughs> jak się robi bomby, ale coś takiego wysadzaliśmy na przykład pod blokiem asfalt, robiąc takie dziurki tam.
Dziurka, siarka do środka, gwóźdź.
Tak, dokładnie. Robiliśmy mnóstwo, no po prostu to była łobuzerka. No i kiedy ktoś
Ale chodziło o to, żeby zrobić komuś na złość, czy byliście ciekawymi świata i chcieliście zobaczyć, jak to działa?
po prostu tak się chyba to nasza energia tak się kanalizowała. No, robiliśmy najdziwniejsze rzeczy. Na przykład pamiętam, że kiedyś znaleźliśmy na śmietniku, obok nas był taki sklep spożywczy z Połem, gdzie były takie ceny były na takich kartonikach z napisem z Połem.
Mhm.
I my narysowaliśmy inne ceny i w całym sklepie spożywczym zmieniliśmy ceny. Po prostu, więc to były tego typu opcje i no nie mówiło się o tym rodzicom, no chyba że właśnie jakby już był ten etap, kiedy rodzice się o tym dowiadywali, czy tam jakiś kolega na przykład ukradł emeryturę babci i zaprosił całą klasę na Coca-Colę do Empiku.
O.
I później ta babcia chodziła z tym kolegą po rodzicach odzyskiwać pieniądze. No takie były różnego rodzaju takie śmieszne komunistyczne sytuacje.
Żarciki. Robert, jest jakaś taka historia, której w życiu wtedy nie powiedziałbyś rodzicom, bo się krępowałeś, bo się wstydziłeś, bo bałeś się reakcji?
Tak. Tak, jedna była taka sytuacja, to się przyznam, to chyba całe moje rodzinne miasto się chyba o tym dowie. Jak miałem chyba z 8 lat, 8-9 lat, słuchajcie, poszedłem do sklepu spożywczego na Grunwaldzie i rąbnąłem paprykarz szczeciński, mnie złapali.
Mhm.
O ja.
Koniec.
Tak, do dzisiaj to pamiętam, nigdy nic już nikomu nie wziąłem, ale nie dlatego, że byłem głodny, tylko zastanawiałem się,
Jak to jest?
Jak to jest?
Chciałeś doświadczyć.
Tak, i mnie złapali, powiedzieli, że wezwą wtedy, to już chyba była policja, wezwą policję, że rodzice się dowiedzą. To była dla mnie taka trauma, że do dzisiaj to jedno zdarzenie pamiętam. Nie powiedziałem im do dzisiaj. Mamo, tato, tak, rąbnąłem paprykarz szczeciński w sklepie społemowskim na Grunwaldzie w Kutnie i dostałem za to zasłużoną karę.
Słuchajcie, ale właśnie, czy się przyznawaliście potem? No rozumiem, do tego największego swojego przewinienia związanego z policją nie przyznałeś się do dzisiaj. A wy mówiliście rodzicom albo potem to wracało jakoś?
Sami z siebie to raczej nie.
Nie.
Karolino, pani psycholog, pani doktor, niech pani powie.
<laughs> Nie, doktor.
Wiem. Powiedz tak teraz zupełnie serio. Jak tutaj siedzimy i ja, i ty mamy doświadczenia rodzicielskie dość bogate, Sidney także, bo to mamy wszyscy po trójkę dzieci. Czy zostawiać dzieciom przestrzeń na te ich tajemnice? Czy być rodzicem takim, który ma ogromną potrzebę zaopiekowania się każdym sekretem swojego dziecka?
Takim helikopterowym, jak to się ładnie nazywa.
Mhm.
Absolutnie zostawić. My tutaj mówimy o jakichś takich grzeszkach, które popełnialiśmy, ale przecież jest też dużo wspaniałych historii, których nie mówiliśmy rodzicom. Wiesz, jakieś pocałunki, pierwsze miłości, jakieś fajne przeżycia. O, się śmieje kolega, znaczy trafiłam. To są też miłe wspomnienia, prawda, którymi się nie dzielimy. Dlaczego? Bo nie wszystkim musimy się dzielić, a na pewno nie z rodzicami. Kiedy jesteśmy dziećmi, później nastolatkami, to musimy zbudować ten swój własny, intymny świat właśnie po to, żeby później w dorosłym życiu też wiedzieć, że nie muszę wszystkim mówić wszystkiego, tego co czuję, co myślę, jakie mam poglądy. Mam ten świat, który jest taki tylko mój, swoich przeżyć, które pozwolą mi na to, żebym mógł zatrzymać się na chwilę i zastanowić się nad tym, kim ja jestem, jak ja to odbieram, czy dzisiaj myślę o tym tak samo, jak myślałem miesiąc temu, rok temu, a nawet tydzień temu. Musimy dać tą dozę takiej przestrzeni, bo i my jako dorośli ludzie, i jako rodzice przecież też mamy swój intymny świat, prawda?
No dobrze, ale wiesz, gdzie jest ta granica między zostawianiem tej przestrzeni, a tym, żeby jednak dopytać, bo świat nie jest, nie chcę jakąś straszycielką, ale nie jest do końca bezpieczny, ze względu na używki chociażby, nie tylko alkohol.
To prawda.
No wiecie, no jak tu wtedy zostawić dziecko samo sobie?
Znaczy, według mnie nie ma jakby szansy na to, żeby pchać się z buciorami po prostu w życie dziecka, czy tam nastolatka szczególnie.
Ustrzec przed wszystkim. Tak.
<clears throat> Natomiast dla mnie wydaje mi się, że najważniejszą tą sytuacją w kontakcie z dzieckiem jest to, żeby dziecko wiedziało, że w takich krytycznych momentach ma w nas oparcie, niezależnie od tego, co się będzie działo.
Mhm.
To jest najważniejsze, żeby jakby dziecku wytłumaczyć, okej, lepiej, żebyś się przyznał, ale ja muszę znać prawdę, muszę wiedzieć, co się z tobą dzieje i muszę po prostu muszę mieć baczenie na to, co ten. I w przypadku moich dzieci jest tak, że chyba jest, no mam nadzieję, bo przecież nie jestem w 100% pewien, ale jeśli dzieje się coś naprawdę ważnego i one się zaczynają rzeczywiście, są w jakiejś sytuacji niebezpiecznej, im się wydaje, to wtedy rzeczywiście się z tym zwracają do mnie czy do mamy, więc to jest chyba najważniejsze, żeby
Mhm.
I szanować.
złapać taki kontakt, żeby dziecko wiedziało, że okej, nieuchronność kary to jest na pewno, natomiast z drugiej strony, że ważniejsze od tej kary jest ten ratunek z naszej.
Ja się tutaj nie zgodzę z tą nieuchronnością kary, bo to też oczywiście zależy od tego, o czym mówimy, ale z pewnością jest tak, że my jako dorośli musimy uszanować też to, że to dziecko przyszło i powiedziało, bo to coś, co na przykład dla nas w przekazie może się wydawać czymś banalnym, dla tego dziecka będzie dużym problemem, ale też odwrotnie. Czasami to są naprawdę grubego kalibru rzeczy, z którymi dzieci przychodzą i my musimy to uszanować w takim kontekście, że powiedzieć, okej, to było trudne, dziękuję, że mi powiedziałeś, spróbujmy to rozwiązać. Jeśli jest jakaś potrzeba dania kary, oczywiście są rzeczy, za które dziecko powinno ponieść konsekwencje, tu się absolutnie z Sidneyem zgadzam, prawda?
Znaczy,
Natomiast ten szacunek do tego, że to zostało powiedziane, czyli tak, nie wyśmiewamy, nie bagatelizujemy, mówimy, okej, wiesz co, może ja nie pomogę, nie rozwiążę tego za ciebie, ale wysłucham, tak? Spróbujmy znaleźć rozwiązanie wspólne, albo możesz się zgłosić, nie wiem, do tej i do tej osoby.
Jestem twoim oparciem.
Po prostu, tak?
kara, ja powiedziałem o karze w tym sensie, że oczywiście nie chodzi mi o jakieś tam,
Ale
O konsekwencje ci chodzi po prostu.
no dziecko musi mieć granice jakieś zarysowane i musi wiedzieć, że jeśli coś zrobiło złego, no to jakaś kara musi być, tylko że w momencie, kiedy mamy dobry z nim kontakt, to wtedy, no nie wiem, jak to powiedzieć, jest, <laughs> chodzi o to po prostu, żeby mu robić.
Tak.
Niekoniecznie będzie przyjemnie.
ja myślę nie zostawiać za dużo przestrzeni, tylko udawać, że się zostawiło.
Tak.
Bo jednak młodzi
A, tak, a, dobra.
O, dziękujemy, Robercie.
ludzie, dzieciaki też mają, że tak powiem, swoją wyobraźnię i mogą czasami robić różne rzeczy, które wydają im się bardzo pozytywne, a my od tego jesteśmy dorosłymi osobami, żeby w pewnym momencie interweniować i też ustrzec może trochę przed jakimiś takimi bardzo poważnymi
Ty dobre.
I nie zawsze słuchać, tylko słyszeć i patrzeć na
konsekwencjami. Tak.
O.
Wiecie co?
zachowanie, bo ono czasami dużo zdradza.
Pamiętajcie, że nastolatki nigdy nie mówią prawdy. Nastolatki konfabulują.
Tak. Kochane dzieci, ale wujek Robert naprawdę was kocha.
Ale same są jak wariografy.
Wujek Robert was kocha.
Ale oni się
Wujek Robert was kocha.
Tak.
przyznają do tego, że oni kłamią. Słuchajcie, musimy się umówić raz jeszcze po prostu.
Tak.
Temat absolutnie jest niewyczerpany.
Niewyczerpany. Dziękuję wam serdecznie.
Dzięki.
Miłego dnia wam życzymy.
Dzięki.
My widzimy się za moment i też troszeczkę będzie o dorastaniu.
Dzięki, dzięki.
Bardzo trudnym dorastaniu. Krzysztof Jary Jaryczewski jest razem z nami, czyli legenda, wokalista zespołu Oddział Zamknięty i jego córka.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.